Sportowe emocje pod koszem zapewnia Anwil, sponsor strategiczny klubu.
Doczekaliśmy się. Po długich miesiącach bez koszykówki na parkiet Hali Mistrzów wrócili zawodnicy, a na trybuny, choć jeszcze w okrojonej liczbie, kibice, którzy z niecierpliwością wypatrywali na pierwsze oznaki nowego sezonu. Taką oznaką bez wątpienia był pierwszy oficjalny sparingowy mecz Rottweilerów, w którym przeciwnikiem drużyny włocławskiej był zespół Startu Lublin. Spotkanie już za nami, podobnie zresztą jak drugi sparing z Dzikami Warszawa. Oba mecze bardzo różne, oba mecze bardzo ciekawe. W obu nie wystąpiło dwóch graczy Anwilu, Luke Nelson oraz DJ Vandenberg. Nie to jednak jest najważniejsze, ale fakt, że wreszcie mogliśmy zobaczyć, jak prezentuje się nowa drużyna włocławska. Choć jeszcze nie w pełnym składzie i nie do końca zgrana, bo przecież Nick Ongenda dopiero kilka dni temu przyjechał do Włocławka, ale pierwsze wnioski już można wyciągać. Po zakończeniu pierwszego sparingu ze Startem Lublin o jego podsumowanie poprosiłem Karola Gruszeckiego. Karol niejednokrotnie grał w Hali Mistrzów, ale w miniony piątek po raz pierwszy zagrał tutaj w charakterze gospodarza. Jak wrażenia z tego meczu? Tak naprawdę pierwszy mecz przed włocławską publicznością w koszulce Anwilu. Podczas prezentacji na włocławskich bulwarach powiedziałeś, że to najlepsza publiczność w Polsce. Mocne słowa.
Mocne słowa, ale wiemy, jaka będzie presja w tym roku, wiemy, jak potrzebujemy tych kibiców, żeby osiągnąć nasze cele. Już dzisiaj pokazali ci kibice, którzy mogli wejść na halę, jak liczny tutaj będzie doping i na to bardzo liczymy.
Nowa drużyna, pierwszy mecz dzisiaj tak naprawdę. Niewiele można powiedzieć o samej drużynie, ale jak ci się grało z chłopakami, to tak naprawdę przedbiegi. Nie wszyscy jeszcze nawet dzisiaj wystąpili. Niektórzy są po kilku treningach.
Tak, to bardziej taki mecz na rozbieganie nóg, na złapanie nawyków, na zobaczenie, jaki tutaj mamy system rozgrzewkowy, jak to wszystko wygląda na naszej sali. Na pewno te nogi były ciężkie, było zresztą to widać po pierwszej kwarcie, jak nerwowo zaczęliśmy, ale myślę, że z każdą minutą, z każdą kwartą, nie dosyć, że przejęliśmy ten mecz, to skupialiśmy się przede wszystkim też na tych małych rzeczach, jak granie razem, pomaganie sobie, szczególnie trener zwraca uwagę na obronę, myślę, że to wszystko się udało.
Czy w ogóle w takim meczu zwracacie uwagę na tablicę, na swoje osiągnięcia, na wynik drużyny?
Myślę, że wynik był ważny, bo też mieliśmy jakieś tam założenia, ile punktów mamy stracić, także na pewno ten wynik też był ważny. Bardzo chcieliśmy wygrać, bo wiadomo, że chcemy budować DNA tej drużyny, zwycięskie DNA, także myślę, że jakieś tam cele osiągnięte, natomiast to nie był wynik, na pewno nie był najważniejszy. Jutro wideo, analiza i następny sparring.
No taki trochę nietypowy skład, bo aż sześciu tak naprawdę zawodników zza oceanu i Anglik, tak, natomiast Nieczęsto się zdarza, że od razu drużyny w Polsce zaczynają z taką dużą ilością obcokrajowców.
To prawda, natomiast już w tej koszykówce myślę, że wszyscy my tutaj polscy gracze też jesteśmy do tego przyzwyczajeni, także to nie jest dla nas problemem. Myślę, że atmosfera na razie jest dobra i wiadomo, zwycięskie mecze czy takie wygrane budują zespół, ale to te porażki też będą potrzebne, żeby tak naprawdę zobaczyć, co trzeba poprawiać, nad czym trzeba pracować. Pierwszy mecz wygrany, cieszymy się, ale to jeszcze długa droga przed nami.
Nowy trener Anwilu Włocławek, jak ci się współpracuje z trenerem Ernakiem?
Myślę, że na razie wszystkim bardzo dobrze się współpracuje, szczególnie po pierwszym dobrym przetarciu u siebie przed naszymi kibicami. Zobaczymy, jak to będzie dalej, ale myślę, że cała drużyna na razie jest zadowolona, ale to jeszcze dużo, dużo za szybko, żeby to wszystko oceniać.
Jasne, że za szybko, żeby wszystko oceniać, ale czym cię trener Ernak przekonał do tego, żeby przyjść do Włocławka?
Sama drużyna mnie przekonała swoimi celami, swoimi zawodnikami, jak wiedziałem, jacy tutaj będą, także to też na pewno było ważne. Natomiast co mogę teraz powiedzieć o trenerze, którego już zdążyliśmy trochę poznać przez te 2 tygodnie, to na pewno bardzo zwraca uwagę na szczegóły, bardzo zwraca uwagę na obronę. Ma swój system i na pewno nie pozwala, nie daje za dużo wolności graczom, ale pilnuje, żeby wszyscy pilnowali się i grali na 100%.
Właśnie takie zdanie dzisiaj usłyszałem wśród kibiców na trybunach, że trener bardzo pilnuje tego, żebyście rzeczywiście nie robili tego, czego on by nie chciał.
Tak, myślę, że preferuje zdecydowanie grę zespołową w ataku, ale te małe rzeczy są dla niego bardzo ważne, intensywność grania, założenia, które mamy przed meczem, to na pewno tego trzeba będzie pilnować i to na pewno na 100% będzie to egzekwowane.
To, co cechuje tą drużynę, to też fakt, że nie ma tutaj jednego zawodnika, na którego można by wskazać, że będzie taką największą gwiazdą. Tak jak w zeszłym sezonie mówiło się, że Victor Sanders był takim graczem w Anwilu, teraz czegoś takiego w drużynie nie ma.
Nie wiem, czy bym się zgodził, bo myślę, że jest tu kilku zawodników, którzy spokojnie mogliby taki ciężar gry wziąć na siebie, natomiast to chyba nie jest ten styl, który trener właśnie preferuje, bo w zeszłym roku też Anwil szczególnie na koniec tej drugiej rundzie już miał tylu graczy i tak szeroką rotację, że spokojnie to można było rozdzielić na kilku graczy, natomiast zespół był po prostu taktycznie inaczej zbudowany, a tutaj od początku też jest trochę inaczej siły są rozłożone i no zobaczymy, czy to przyniesie efekt.
To, co powiedziałeś, długa rotacja jest też bardzo ważna, bo dzisiaj tak naprawdę nie grało dwóch graczy, a nie było widać tego, że ich nie ma, bo bez przerwy są zmiany, cały czas jest rotacja.
No dokładnie, i też musimy się tego nauczyć, żeby grać z tą maksymalną intensywnością, bo rzeczywiście tych graczy jest dużo i możemy tą intensywność utrzymywać przez cały mecz, więc czekamy na pozostałych chłopaków i wtedy tak naprawdę zacznie się prawdziwe granie.
Tyle podsumowania debiutanta w roli gospodarza w Hali Mistrzów Karola Gruszeckiego. A w zupełnie innej roli w tym meczu wystąpił Michał Michalak. On jest tym, który we Włocławku już przecież grał, spędził z nami sezon 2018-2019 i zdobył Mistrzostwo Polski. Ma więc z Włocławkiem tylko i wyłącznie dobre wspomnienia. Po meczu ze Startem namówiłem Michała na dłuższą rozmowę.
Jej efekty właśnie teraz. Zapraszam. A Michał Michalak wraca do Włocławka. 5 sezonów było przerwy.
18, 19, 5 lat, tak. Sezonu też 5.
Tak, 5 lat. To sporo czasu. Jak ci się tutaj w ogóle wróciło do Włocławka, do hali mistrzów? No dzisiaj jeszcze nie przy pełnej hali, ale przy kibicach. Spora przerwa. Czułeś tą przerwę, bo to nieraz tak jest, że wiesz, przyjeżdżasz w stare miejsce, tak jakbyś stąd wyjechał wczoraj. Czy tak miałeś, czy nie?
Tak, no, czuję się świetnie. Tutaj jakby też refleksje po tym pobycie trzytygodniowym jak dotąd mam takie, że tam gdzieś coś tam byłem, coś tam zwiedziłem po drodze i wracając tutaj cieszę się, po pierwsze, że jestem.
Mhm.
Po drugie, widząc jakby z perspektywy innej świat i rzeczywistość, widzę, jak dobrą organizacją, dobrze zorganizowanym klubem jest Anwil Włocławek, to na tle europejskim, mówię i to z pełną odpowiedzialnością za swoje słowa, nie pucując się nikomu, ale tak obserwując po prostu.
Mhm.
I także cieszę się, że jestem z powrotem i cieszę się, że no przed nami duże wyzwanie, bo wiadomo, jaki jest cel w tym sezonie. Mówimy o tym, że chcemy otwarcie zdobyć mistrzostwo, że walczymy o najwyższe cele i ciężko pracujemy na to od pierwszych dni, także jest to super wyzwanie sportowe i fajnie być z powrotem.
Fajnie być z powrotem, ale też od razu, wiesz, to co powiedziałeś z wysokiego C, tutaj wszyscy w tym sezonie mówią o Mistrzostwie Polski, mówi o tym trener, mówią o tym zawodnicy. Karol, z którym przed chwilą rozmawiałem, też to podkreślił. Ty też o tym mówisz w pierwszym, tak naprawdę przy pierwszym pytaniu. Rzeczywiście trener tak was nastawia, że to ma być walka o Mistrzostwo Polski. Nie mówi o medalu, tylko o Mistrzostwie Polski.
Tak, no zgadza się. Jeżeli chodzi o to, no to z jednej strony jest, to się mówi, presja, jak to wszyscy podkreślają, ale z drugiej strony cel jest jasny, wszystko jest przejrzyste, <laughs> nie ma półśrodków i nastawieni jesteśmy na to, że gramy o mistrzostwo, więc też jakby ten standard, który musimy sobie postawić i do którego równać, jest wysoki i nie zadowalamy się czymkolwiek, tylko no od pierwszego dnia, też jak od dzisiaj, od pierwszego sparingu, pracujemy z myślą o tym, że krok po kroku iść do tego celu.
Mhm.
Cel jest odległy, bo to jest 10 miesięcy tak naprawdę, więc nie można, to się mówi, patrzeć tylko na ten jeden punkt, który jest za 10 miesięcy, ale jest wiele kroków, które trzeba wykonać po drodze. No i tak z dnia na dzień, przychodząc na treningi, przychodząc na kolejne spotkania, skupiamy się, trzeba się skupiać, myśleć o tym dniu dzisiejszym. No i też tak do tego podchodzę. No, ten, wydaje mi się, cel określony jasno daje właśnie nam tą możliwość paradoksalnie spokojnej pracy z myślą, że to chcemy, musimy zrealizować.
Mhm.
Wiadomo, no to będą prawdopodobnie lepsze, gorsze momenty, jak w każdym sezonie.
Jasne.
To jest część naszej pracy, część życia sportowca. Bierzemy za to odpowiedzialność i musimy z tym żyć. To, co w naszej mocy, to dać się wszystko i zrobić wszystko, żeby to wyszło, wypaliło i działało.
Ale wiesz co, to jest bardzo odważne w Polskiej Lidze Koszykówki, bo najczęściej słyszymy tak, no mamy szósty budżet, chcemy wejść do czwórki, a tu jest jasna deklaracja. Nie obawiasz się trochę tego, że gdzieś tam jak rzeczywiście będzie finał, a nie będzie mistrzostwa, to to zostanie odebrane jako porażka?
Jest to bardzo możliwe, prawdopodobne, bo zgadza się, no, to każdy z nas, zawodników, którzy tu grali i którzy, Polaków zwłaszcza, którzy grają w polskiej lidze, jest świadomy tego, jakie są oczekiwania, że mamy wsparcie kibiców.
Szczególnie we Włocławku.
No to w ogóle tak dygresja, fajne we Włocławku jest to, że ludzie żyją koszykówką, że mamy wsparcie kibiców i my wiemy, po co gramy, dlaczego gramy, bo w różnych miejscach grając różnie jest z zainteresowaniem koszykówką, a tutaj mamy, co by nie mówić, stworzone warunki do tego, żeby osiągać sukces.
Mhm.
To tutaj, wiadomo, jesteśmy na początku tej drogi, sierpień, wrzesień, początek sparingi, więc rozmawiamy o planach. Dużo rzeczy może się po drodze wydarzyć i nie wiemy, jak zakończy się to w czerwcu. Mówimy o tym, że mamy taki cel i do niego będziemy dążyć.
Mhm.
Po drodze jest ta droga, którą będziemy przebywać i tak jak mówię, no, należy się spodziewać, że będą różne momenty, ale tak jak myślę, to pokazuje też ostatnie sezony, wiele ostatnich sezonów można prześledzić. Liczy się to, jak się kończy, nie jak zaczyna, bo po drodze może być wiele tych lepszych, gorszych momentów, ale ostatecznie liczy się ten zrealizowanie celu.
Mhm.
No to jest, no tak jak mówisz, różnie, czasami są różne drogi. Niektórzy próbują zrzucić presję z zawodników bądź z drużyny w pewien sposób asekuracyjnie mówiąc, że tak, że walczymy, staramy się, robimy jak najlepiej i wiadomo, mamy potencjał, ale jakby nie oczekujemy, że to będzie ten jeden cel, ale że zrobimy wszystko, zobaczymy, co wyjdzie.
Tak, mówią, że chcemy pierwszej czwórki, tak?
No tutaj sprawa jest jasna. No i tak jak mówię, no, różnie można do tego podejść, ale ja podchodzę do tego z myślą taką, że to jest wyzwanie, to jest nasz cel i z taką myślą pracujemy.
Wspominałeś o tej presji ciebie jako zawodnika bardzo doświadczonego, takiego też, który grał tutaj we Włocławku w sezonie mistrzowskim, tak? O tą presję we Włocławku zapytam, bo często mówi się, że zawodnicy nie chcą przyjść do Włocławka, bo się tej presji obawiają. Jest rzeczywiście w środowisku koszykarskim, nie wiem, jak rozmawiacie między sobą, to mówicie o tym, że nie, nie pójdę do Włocławka, bo tam będą mnie bluzgać czy gwizdać na mnie jak Nie dam rady, jak nie trafię. Był taki zawodnik, Żeljko Zagorac, nie wiem, czy pamiętasz, grał w Anwilu, który w hali mistrzów we Włocławku grał katastrofalnie właśnie przez to, że już ta presja na niego przy każdym rzucie powodowała, że jak nie trafił, to były gwizdy.
Mhm.
I on grał super na wyjazdach, w hali mistrzów nie potrafił się kompletnie odnaleźć.
No to myślę, że jest złożony temat. Nie słyszałem nikogo, żeby mówił w ten sposób, że nie pójdę do Włocławka, bo to i tam, tak.
Tak. Bo taka opinia krąży gdzieś tam tutaj wśród kibiców, wiesz, wśród dziennikarzy, że nie chcą iść do Włocławka zawodnicy, bo się boją presji.
No rozumiem. Znaczy, no to jest złożony temat, bo w ogóle to podpisywanie kontraktów i wybory to jest temat wieloczynnikowy.
Mhm.
I myślę, że tak wiele czynników wpływa na to, czy tu, czy tam podpisuje się kontrakt. Powiedziałbym tak, że grałem we Włocławku przez jeden sezon, wygraliśmy wtedy mistrzostwo. Mam bardzo dobre wspomnienia, zarówno sportowo, jak i życiowo z tego sezonu we Włocławku. I no jeżeli chodzi o to, to no na pewno można spodziewać się tego, że kibice są emocjonalni, są zaangażowani w to, wspierają bardzo drużynę. I ja tak właśnie jak wracając do Włocławka, wspominałem sobie na przykład momenty z tego sezonu, jak graliśmy wtedy. No, to są takie te momenty, na przykład jak wracasz do obrony w czwartej kwarcie po celnym koszu, nie, i bronisz w meczu na styku i czujesz ten doping kibiców albo ta cała sala huczy albo gwiżdże. To są takie chwile, które zostają w głowie i to nie wszędzie się doświadczy czegoś takiego, grając na różnych poziomach, bo to gra się w różnych halach. Nie wiem, na przykład tak jak w Niemczech, grając nawet jak masz 6000, to raczej kibice tak żywiołowo nie reagują, nie dopingują, więc inny klimat, inna specyfika.
Mhm.
No i no to bierze się w zestawie, tak? I to tak jak mówiłem no wcześniej, wspominałem o tym, że będąc we Włocławku, jakby wiesz, po co grasz, tak? I dla kogo grasz, bo okej, my gramy dla siebie, ale wiesz, że kibice będą cię wspierać, no i w tych gorszych momentach też kibice pewnie będą trochę rozczarowani, nawet można usunąć słowo trochę, ale będą rozczarowani, jak nie będzie wyników. No i to jest poniekąd normalne, tak? I to jest część naszej pracy. Należy to zaakceptować, a koniec końców mamy w naszych rękach to, co w naszych rękach, tak? Czyli wychodzimy na boisko i gramy. No. Te takie rzeczy, takie to, co wspominałeś odnośnie Zagoraca, to też się nie dzieje tak z dnia na dzień, tak?
Mhm.
Bo to jest już kulminacja jakiś tam pewnie, tak.
Tak. To się nawarstwiało. Ja pamiętam to bardzo dokładnie. Żal mi było tego chłopaka, bo on był naprawdę fajnym zawodnikiem, który się tak spinał w meczu w Hali Mistrzów, że nie był w stanie nic zrobić.
Tak. No to jest kulminacja wielu, wielu czynników.
Kiedy pojawia się ten element tego, że czegoś nie chce zrobić, bo może nie wyjdzie, nie ten, no to już w koszykówce, w sporcie zawodowym to już to jest się trochę straconym, nie? Jeżeli to wahania, wątpliwości, nie? Ten trener Tomek Niedbalski mi kiedyś taki cytat, jak tam na kadrze, pamiętał 15, 16, dał he who hesitates is lost. I to pamiętam, jak się wahasz, jesteś stracony.
Okej. Ty nie wahałeś się podpisując kontrakt na 2 lata, bo to troszeczkę inaczej niż w poprzednim sezonie na przykład, gdzie miałeś zupełnie inaczej sformułowaną umowę. Teraz związujesz się z Anwilem właśnie na 2 lata. A skąd taka decyzja, skąd taka zmiana?
Tam, jeżeli chodzi o moją karierę, no, karierę, przygodę, jak zwał, tak zwał, no.
Nie, myślę, że w twoim przypadku spokojnie można powiedzieć karierę.
Dobra, dziękuję, miło mi. Jeżeli chodzi, no to o moje wybory, na pewno przez ostatnie lata, w ogóle większość mojej kariery, starałem się podejmować wybory, podejmowałem wybory, bo to z wyborami jest tak, że podejmujemy i to można z perspektywy czasu ocenić konsekwencje i w ogóle jakby decyzję, czy była dobra, czy zła. Podejmowałem decyzję z myślą o tym, że chciałem wyjechać za granicę, bo w mojej ocenie był to sportowo krok do przodu, który pozwoliłby mi rozwinąć się jako koszykarz, wskoczyć na wyższy poziom, rozwinąć swoje umiejętności, no i docelowo też, wiadomo, no, mieć lepsze kontrakty, no, to jest część naszego zawodu. Więc no, podejmując swoje wybory, kierowałem się tym, żeby dać sobie szansę, możliwość rozwoju koszykarskiego i to była moja główna motywacja, więc jeżeli chodzi na przykład o tam ostatnie lata, które grałem za granicą, no to generalnie ta ocena decyzji, no to są specyficzne warunki w danym momencie, które ja przynajmniej tak podejmując decyzję, biorę pod uwagę jakieś czynniki i oceniam sobie, gdzie w danym momencie mam największą szansę, żeby osiągnąć swoje cele i rzadko kiedy te warunki są idealne, albo wszystkie czynniki się zgrywają tak, że możesz powiedzieć, o super. I teraz w te wakacje, stojąc przed decyzją, co zrobić dalej, wiedziałem, że klub z Włocławka, Anwil i zarządzający klubem są bardzo zainteresowani tym, żebym przyszedł i tutaj w ważnej roli był osobą, która pomoże osiągnąć sukces, która pomoże w powrocie na szczyt. Dlatego też zważyłem sobie po prostu wszystkie czynniki i podjąłem decyzję, że w tym momencie stoją przede mną opcje, ok, jest zagranica, jest Polska.
Jaką rolę mogę pełnić tam, jakie mam możliwości, perspektywy. I oceniłem, że chcę wrócić do Polski, chcę walczyć o coś. Anwil Włocławek jest dla mnie wyzwaniem, które sportowo jest w tym momencie największym wyzwaniem, jakie mogę podjąć.
Mhm.
I jednocześnie dwuletni kontrakt, którego w sumie od czasów Trefla Sopot nigdy...
Ale to zadam ci teraz pytanie, jeżeli mogę przerwać.
Tak, no, tak.
To był pomysł twój czy klubu?
Myślę, że obu stron. W sensie, jeżeli chodzi o długość kontraktu, to z tego, co pamiętam z naszych negocjacji, to obie strony były za tym, ale ja też chciałem, tak?
Mhm. Mhm.
Więc jeżeli chodzi o to, to ja faktycznie chciałem, bo z perspektywy koszykarza to daje możliwość skupienia się na pracy, na realizacji celu i ja też oddaję siebie w mojej głowie Anwilowi i będę walczył, utożsamiam się i będę walczył z klubem o to, żeby realizować te cele. Co nie oznacza, że podpisując jednoroczny kontrakt tego nie było, ale specyfika jest inna mimo wszystko, tak?
Jasne.
Bo no, to jako sportowcy jesteśmy tak naprawdę ciągle udowadniamy, co nie oznacza, że teraz nie będę udowadniał, bo będę i mam głód gry. I to, że tutaj przyjechałem, jest, znaczy, że jestem w klubie z Włocławka, jest spowodowane tym, że chcę, żebyśmy zdobyli to mistrzostwo, żebyśmy osiągnęli sukces i cieszę się, że zarówno trener, jak i klub widzi mnie jako istotną część swojej drużyny i myślę, że nasze ambicje się pokrywają.
A wiesz, jakie nazwisko pada najczęściej, jak pytasz się kibiców, kto będzie liderem tej drużyny? I wiesz, że to jest twoje nazwisko.
No, zdaję sobie sprawę, jest to usprawiedliwione oczekiwania na pewno, no, biorąc pod uwagę, że zostałem podpisany tutaj z myślą o tym, że reprezentant Polski i powiedzmy jeden z czołowych zawodników polskich.
Mhm.
No i to jest coś, co biorę w pakiecie, bo podpisując tutaj kontrakt, jestem świadomy tego i podejmuję to wyzwanie. Też dlatego, no mówię, głównym celem tak jest wyznaczone zwycięstwo, tak, w polskiej lidze, wygranie Mistrzostwa Polski. I no, zostawię na parkiecie serce i zaangażowanie, ambicje, żebyśmy ostatecznie osiągnęli ten cel w tym roku.
Okej, to jako ten lider, który ma tą drużynę prowadzić do tego Mistrzostwa Polski, co powiesz o tym pierwszym sparingu, co powiesz o tych pierwszych dniach wspólnej pracy?
No, jak do tej pory przepracowaliśmy 3 tygodnie, takie pełne treningowe. Myślę, że filozofia trenera jest już dla nas dość jasna i też widzów, którzy oglądali ten sparring, myślę, że też się przebija to, że chcemy grać bardzo agresywnie w obronie i To zaangażowanie ma być naszym znakiem rozpoznawczym. Nasza koszykówka, myślę, że można określić ją jako bardzo zespołową koncepcję, gdzie w ataku mamy dużo różnych opcji, mamy bardzo szeroki skład, w którym jest sporo zagrożeń w ataku z różnych tak naprawdę wszystkich pozycji. To jest coś, co jest plusem, ale trzeba to poukładać w taki sposób, żeby dobrze funkcjonowało. Nadrzędnym celem jest wygrywanie, więc do tego przede wszystkim będziemy dążyć. Jeżeli chodzi o dzisiejsze spotkanie, to zaczęliśmy no tak trochę niemrawo, bo myślę, że głównie problemem było to, że trochę tam nie potrafili, no jak to w pierwszym sparingu byliśmy zardzewiali trochę w ataku i te decyzje, które podejmowaliśmy, były może nie najbardziej płynne i też dużo niecelnych rzutów, takich prostych błędów. No z tego też wynikały też zdobyte punkty przez Start Lublin, <clears throat> które w pierwszej połowie no 40 bodajże punktów zdobytych, które w dużej części też wynikały z naszego ataku i jednocześnie z naszej agresywnej obrony, gdzie dodaliśmy dużo rzutów wolnych, może nie faulowaliśmy, kiedy było potrzeba, albo popełnialiśmy błędy. No i w drugiej połowie <clears throat> myślę, że można powiedzieć, że stanęliśmy na wysokości zadania, zaczęliśmy grać koszykówkę bliższą temu, co będziemy chcieli grać, czyli dzięki tej obronie regularnej, agresywnej zaczęło nam się łatwiej grać w ataku, więcej takiej egzekucji w ataku i mądrzejszej gry i dzięki temu <clears throat> ten wynik odjechał, tam skończyło się około 30 punktów, ale kluczowe też mi się wydaje to, że jak to mówi, set the tone, no, postawiliśmy swoje warunki, utrzymaliśmy je i też myślę, że grając taką koszykówkę większość drużyn w lidze będzie miała problem, jeżeli będziemy w stanie tak utrzymać, żeby przez 40 minut z nami konkurować, grając z taką intensywnością. No a wyzwaniem dla nas będzie to, żeby taką intensywność utrzymać i zaangażowanie i grając jednocześnie dobrą zespołową koszykówkę, gdzie będziemy podejmować dobre decyzje, no żeby ta gra się kleiła. No.
Dużo dzisiaj mówiło się na trybunach, powiem w ten sposób, o tym, że to będzie drużyna, gdzie będzie w meczu 5 czy 6 zawodników mogło być tymi, którzy będą tymi X-faktorami, tak? Nie jak w zeszłym roku, że wszyscy wiedzieli, że decydujące piłki pójdą do Sandersa. Też o tym wspomniałeś, że to długa ławka, bardzo szeroka kadra. To na pewno duża zmiana w porównaniu do tego właśnie zeszłego sezonu, ale też chyba wy macie troszeczkę spokojniejszą głowę, jak na przykład ty, jak wiesz, że są inni gracze w drużynie i że w tej decydującej akcji czasem to nie na ciebie wypadnie, tylko na innych i jak na przykład masz gorszy dzień, to że jest ktoś, kto weźmie ciężar gry na siebie i zagra jako ten lider.
Generalnie, jeżeli chodzi właśnie o naszą drużynę, konstrukcję drużyny i sposób gry, nadrzędnym celem jest wygrywanie, tak? Więc my, mając taki skład, na pewno te role i akcenty będą się różnie rozkładać na przestrzeni sezonu, ale to, co można powiedzieć po tym czasie, który razem spędziliśmy, to, że jest sporo możliwości, czyli mówię takiego talentu ofensywnego i na pewno nie powinniśmy mieć problemu ze zdobywaniem punktów. To jest coś, co jest o tyle wyzwaniem, że mając dużo takich zawodników, trzeba grać mądrze, tak żeby właśnie każdy czuł się częścią drużyny, żeby był wykorzystany i jednocześnie, no wiadomo, żeby ta gra była płynna.
Mhm.
To jest trener, generalnie nasz trener ma dużo, dużo akcenty kładzie na to, żeby ta gra się kręciła i żeby podejmować dobre decyzje i żeby wykorzystywać różne, różne możliwości. No myślę, że to jest coś, co będzie ogarnięte w trakcie sezonu i jednocześnie no myślę, że kluczowa będzie ta intensywność w obronie i ta solidność, którą chcemy reprezentować.
Mhm.
No i ostatecznie dążymy do tego, no, co mówisz, że mając tak skonstruowany skład, który 20 piłek w meczu nie rzuca jedna osoba, jest ciężej drużynom grać przeciwko takim zespołom.
To prawda.
W ubiegłym sezonie o Mistrzostwo Polski walczyły drużyny, które tak naprawdę nie miały jakichś takich wyraźnych liderów punktowych, tylko właśnie zespoły były ich siłą.
Mhm.
To wszystko też wyjdzie w praniu i myślę, że generalnie jedna z rzeczy, która jest istotna w tym momencie, to że mamy dobrą grupę, która naprawdę dobrze pracuje, no i będziemy budować na tym. No, to też.
A nie obawiasz się tego, że w drużynie jest aż, licząc Luka Petreska, 7 obcokrajowców? Bo czasem się mówi tak, że jak oni się zbiorą, to potrafią drużyną zarządzić, zrobić coś, wiesz, o co chodzi, tak?
No wiem, rozumiem. Tak. Grałem w różnych klubach, różne rzeczy widziałem, ale wydaje mi się, że z naszym trenerem chyba takie rzeczy nie przejdą.
No właśnie.
W sensie pozytywnym bardzo.
Okej.
Ja lubię grę w systemie, zdyscyplinowaną koszykówkę i wydaje mi się, że żeby osiągać jakieś sukcesy, to jednak ciężko jest, chociaż no pewnie będą jakieś przykłady, ale ciężko jest takim run and gun i taką wolną grą w dłuższym terminie być skutecznym, efektywnym w sensie takim osiągania sukcesów.
Mhm.
No i wierzę w to, że jakby tak będąc zorganizowanym, takie rzeczy, o których mówisz, nie będą miały miejsca i wydaje mi się też, że charaktery, które mamy, raczej nie predysponują do tego, a to też jest nasza rola jako zawodników wewnątrz drużyny, to żeby stworzyć taką drużynę, która będzie lubiła ze sobą grać i przebywać, no bo to jest nieodłączna część tego, że będąc ze sobą przez cały rok, Tak jak mówię, no będą pewnie lepsze, gorsze momenty, to normalne, każdy z nas ma i jako drużyna będziemy mieli, ale no koniec końców, żeby tam widzieć ten wspólny cel, który jako grupa chcemy osiągnąć.
No tym bardziej, że to wy jesteście tymi najbardziej doświadczonymi, ty Grucha, Łączka czy Suli, to jednak wiekowo trzeba przyznać, że jesteście tymi najbardziej doświadczonymi graczami w drużynie.
Zgadza się, no, nasz skład jest skonstruowany w ten sposób, że to Polacy są tymi bardziej doświadczonymi. Właściwie większość obcokrajowców jest, znaczy jak nie wszyscy są młodsi od nas, więc mamy taki miks energii, doświadczenia, co no tak jak mówimy, no nie chcę oceniać, ale też ma swoje to plusy na pewno, tak, bo to doświadczenie z perspektywy czasu gra rolę i robi różnicę w tych istotnych momentach.
Wrócił Michał Michalak. Niezmiernie mnie to cieszy, bo lubię gadać o koszykówce, a jak nie trzeba zawodnika ciągnąć za język, to lubię to jeszcze bardziej. Dziękuję ci bardzo i mam nadzieję, że to nie ostatnia w tym sezonie.
Z wzajemnością.
Tyle Michał Michalak, który mam nadzieję, jak sam mówi, poprowadzi drużynę włocławską do wielkich osiągnięć w tym sezonie. Tego chyba u progu tego nowego sezonu wszyscy sobie życzymy.
Głodni zwycięstw? Sportowe emocje pod koszem zapewnia Anwil, sponsor strategiczny klubu koszykówki Włocławek S.A.